Nadajnik telewizyjny na jednym tranzystorze. Tak wygląda. Na kawałku płytki. Jest tutaj schemat. Kilka elementów. Rezystor, kondensatory. Wejście. Tranzystor BC547. Wejście na taki kabelek. Zasilanie z baterii. I wszystko. Mam tutaj telewizorek. Z akumulatora zasilany. Nadajnik jest podłączony do dekodera telewizji. Można włączyć telewizor. Chwilę się nagrzewa. I od razu mamy obraz. Ja oczywiście mam już dostrojony ten odbiornik. Tu jak widać, o. Działa wszystko. Czarno-białe oczywiście. Nadajnik pracuje na końcu skali VHF. Nadaje. Ma zasięg mniej więcej 20 metrów. Na piętrze odbiera jeszcze, ale już z zakłóceniami. Tutaj bardzo ładnie odbiera. Oczywiście bez dźwięku. Sam obraz. No i tak to działa.